Czego, kochani, tak naprawdę chcemy w tych naszych relacjach? No ano tego, żeby te dwie osoby były świadome, co się dzieje, żeby znały siebie, żeby rozumiały, żeby umiały swoje stany emocjonalne rozpoznawać, żeby widziały, co się w nich dzieje, jak podejmować jakieś decyzje, żeby każdy z partnerów umiał pracować ze swoimi instynktami, które są bardzo głębokie i które czasem pchają nas do różnych sytuacji. No, choćby kiedy będąc w relacji widzisz partnerka, a na przykład, nie wiem, albo partner w jakiś sposób no nie do końca radzi sobie z tymi zewnętrznymi bodźcami wokół, czyli rozprasza ich uwaga innych mężczyzn bądź kobiet. Płci. Chodzi tu o płeć przeciwną. No właśnie, żeby umiał siebie regulować, żeby umiał racjonalnie pewne rzeczy poukładać w sobie, które potrafią wybrać świadomie i podjąć decyzję, która będzie dobra dla was obojga. Ale też po co to wszystko jest, żeby siebie poznać, żeby partner, jak i partnerka siebie znała w tej relacji. Kobieta i mężczyzna zarówno pracowali ze sobą po to, żeby któreś z partnerów nie musiało jakby zarządzać, ale też i czuć się niepewnie, jak z dzieckiem małym, z tym swoim partnerem, czyli układać go w jakiś sposób, bać się, że on podejmie jakąś taką decyzję, która będzie spontaniczna, która będzie nieprzemyślana, która będzie niedojrzała, choćby na przykład jesteś w relacji i partner na tyle nie potrafi siebie regulować, że pakuje się i wychodzi. Macie dzieci, zostawia wszystko i się nie zastanawia, czy ty <laughs> jesteś w stanie w tej chwili zająć się tymi dziećmi, po prostu on wychodzi, bo on jest niedojrzały i on musi się teraz zająć sobą. No właśnie, nie chcemy takich momentów, prawda? Albo kiedy wiesz, że twój partner wyjeżdża gdzieś i ty możesz mu głęboko zaufać i wierzysz, że on jedzie załatwić swoje sprawy i ty możesz być bezpieczny, bezpieczna, że nic się takiego nie wydarzy, co mogłoby rozbić waszą relację. No a po co to robimy? Po to, żeby dzieci, które przyjdą do waszego życia albo już są w waszym życiu, mogły się rozwijać zdrowo, w którym oboje regulujecie swoje emocje, podczas rozmowy umiecie dyskutować, w której, kiedy jest na przykład jakaś sytuacja, w której się nie zgadzacie, to umiecie ją pięknie rozwiązać. Bo to po konfliktach poznajemy, jaka jest też relacja, jak się potrafimy kłócić, w jaki sposób dochodzić do porozumienia i wyjaśniać sobie różne sprawy.
Więc zobaczcie, my podświadomie to wszystko wiemy, że my właśnie chcemy takich relacji, w których ja nie muszę układać partnera, że mój partner jest odpowiedzialny na przykład za swoją część, czyli nie wiem, coś, co mu nie pasuje, z czym sobie nie radzi, nie wykrzyczy przy wszystkich ludziach, bo umie siebie regulować i widzi, że kiedy on wykrzyczy i wyrzuci swoje emocje, to ty możesz wziąć odpowiedzialność za to. Bo na przykład potem będziesz mieć poczucie winy, nie? Że to ty rozkręciłaś tą kłótnię, albo ty rozkręciłeś tą kłótnię i ona po prostu nie potrafiła siebie opanować. Nie, on ma siebie opanować. Albo często zauważyłam, że jest tak, mówi się, że no mężczyźni przez to, że kobieta wpływa na niego tak i tak, on zaczyna pić, on zaczyna brać narkotyki, on zaczyna w jakiś sposób nie radzi sobie ze swoją psychiką i idzie w jakieś tam używki. I jakby ta odpowiedzialność spływa na kobiecie. Dlaczego? My jesteśmy oboje dorośli. My oboje mamy te same zasoby, my oboje mamy metody różne, my oboje mamy dostęp do informacji, do wszelkich źródeł, żeby ze sobą pracować, żeby siebie rozwijać. Dlaczego my mamy brać odpowiedzialność za tego drugiego człowieka? Jeśli on zaczyna pić alkohol albo ona, nie wiem, objadać się, to jest jego odpowiedzialność za to. A kiedy on wychodzi, to nie dlatego, że ona go wkurzyła, tylko on wychodzi, bo on sobie nie radzi ze swoimi emocjami. On może podjąć kilka różnych decyzji, żeby wpłynąć na to, żeby nie wychodzić, żeby tak nie postępować. I on ma tą moc do zmiany. Ty nie możesz nic zrobić. Ty możesz zrobić tylko ze swoją częścią. Czyli jeśli ty wychodzisz, to trzeba się zastanowić, dlaczego wychodzę, czego się boję, z czym mi źle, z czym sobie nie radzę i pracować z tym. Ale jakby nie przerzucać tej odpowiedzialności na partnera, a bo on tego nie zrobił, więc ja. Nie. My mamy do tego, mamy ogromną moc do zmiany siebie, otoczenia i też my po to się wiążemy w te relacje, żeby co? Żeby mieć dzieci zdrowe, którym przekażemy wartości, którym damy miłość, spokój, bezpieczny rozwój, które będą mogły rozwijać swoje umiejętności, swoje cechy, podążać we własnym kierunku przy nas. I więc fajnie by było, abyśmy my mogli kształtować te małe osoby w takim środowisku, które jest bezpieczne, jest ciepłe, jest dobre, dzięki którym my możemy się nawzajem też uczyć, dzięki którym możemy przepraszać, w którym możemy dziękować, w którym my możemy wybaczać, w którym możemy zmieniać się, w którym możemy żyć w pełni, pokazywać i emocje, i stany, w których też umiemy potem wyjaśnić to, przeprosić i dać temu człowiekowi do zrozumienia, że wszystko jest normalne.
Żeby też nie chować, że o, teraz będzie cudowne, idealne życie, mamy w supę, że emocje nie istnieją, a trudności nie istnieją. No nie, tak nie będzie, ale trzeba pokazać temu młodemu człowiekowi, jak sobie z nimi radzić. A jak to pokazujemy? Poprzez własny wzór, poprzez to, jak my między sobą komunikujemy się, jak my rozwiązujemy te wszystkie wyzwania nasze, nie? Jak my sobie radzimy ze swoimi bólami, jak my sobie radzimy też ze swoimi emocjami. Więc nie przerzucajmy i nie mówmy, że to przez kobietę mężczyzna idzie w narkotyki. Nie, bo prawdopodobnie ja znam to środowisko bardzo dobrze. Dlaczego mężczyźni piją? Dlatego, że w ich domu, w ich środowisku było bardzo, bardzo trudno. Zabrakło miłości rodzicielskiej, była przemoc, była agresja często, było niewidzenie. Stąd to pochodzi. To jest jego odpowiedzialność. A to, co jest twoją odpowiedzialnością, to żeby pracować ze swoimi stanami, jak na nie wpływać. Więc zostawmy to i niech każdy weźmie swoją część, niech każdy weźmie odpowiedzialność za swoją część, za swoje zachowania, za swoje stany, za swój własny rozwój. I kiedy dwie osoby zaczną ze sobą pracować, ty ze sobą, kobieta ze sobą, mężczyzna ze sobą, nie przerzucać odpowiedzialności, to wtedy macie szansę ogromną na fajną relację, nie? To jest też na taką dorosłość, na tą dojrzałość waszą. Uczmy się tego, bo nie, ja wiem, że to nie jest hop-siup takie, nie? I to nie jest takie, że to od razu weźmiemy wszystko, zmienimy, jak żyliśmy w różnych ciężkich środowiskach. Ale warto dla tych dzieci, warto dla otoczenia, warto dla siebie przede wszystkim, bo tam się robi o wiele lżej i nie ma już takiego wielkiego stresu co do pewnych sytuacji i też poczucia winy względem kogoś, tylko po prostu my bierzemy odpowiedzialność za siebie. Kochani, weźcie odpowiedzialność za siebie i za swoje stany, i za swoje uczucia, za to, i za swoją przeszłość też, i za to, co się u was pojawia i jak to wszystko jest. Pozdrawiam, hej.